Jezus przywrócił wzrok niewidomemu od urodzenia. Nie, nie przywrócił, bo przecież on nie widział od urodzenia. Jeszcze raz. Jezus uzdrowił człowieka niewidomego od urodzenia. Otwierając mu oczy, otworzył przed nim nowe perspektywy, dał nowe szanse, nowe możliwości, jakby podarował mu nowe życie. Najpierw nałożył mu błoto na oczy, a potem kazał mu obmyć się w sadzawce Siloe, to znaczy posłany. Niewidomy, otrzymując dar wzroku, otrzymał również posłanie, stał się świadkiem Jezusa. Przypomina mi się jeszcze inne wydarzenie opisane w Nowym Testamencie, gdzie otwarcie oczu i znak wody zostały połączone z posłaniem.
Szaweł, prześladowca chrześcijan, spotkał pod Damaszkiem zmartwychwstałego Jezusa. Z powodu jasności, którą został porażony, zaniewidział. Po trzech dniach odzyskał wzrok, kiedy modlił się nad nim Ananiasz, który też ochrzcił Pawła. Odtąd były prześladowca stał się apostołem Jezusa. Został posłany do pogan, aby zanieść im światło Ewangelii.
Ewangelia o uzdrowieniu niewidomego od urodzenia jest dla nas także zaproszeniem do tego, byśmy przypomnieli sobie nasz własny chrzest. Wody Chrztu Świętego, które nas obmyły, wydobyły nas z ciemności grzechu. Zajaśniał nam Jezus, światłość świata. Otrzymaliśmy nowe życie. Otworzyły się przed nami nowe horyzonty, nowe możliwości i nowe zadania. Także dla nas wody chrzcielne były wodami posłania. Całe bogactwo darów, które otrzymaliśmy podczas Chrztu Świętego, nie jest tylko naszą własnością, ale stało się także zadaniem. Światło Jezusa otwarło nam oczy, abyśmy zobaczyli ludzi, którzy czekają na Ewangelię. Nie możemy zmarnować tego światła.
Chrześcijanin to świadek, który dzieli się swoim doświadczeniem spotkania z Jezusem. Jak niewidomy z Ewangelii, jak Szaweł prześladowca, który stał się apostołem.